Wieczny ból głowy albo migreny to są takie bóle, takie suche bóle, albo jedna strona, albo w oku to się zaczyna, ale bardzo rzadko to jest tak jakby w środku głowy. To są mięsień i powierzch, który wszędzie tutaj jest, od łopatki tu do góry i to jest też ten nowoczesny tryb życia, który mamy. Cały czas patrzymy prosto, głowę nie ruszamy, w samochodzie mamy lustro, to patrzymy w lustro, nie robimy takie ruchy. W biurze tam czy siedzisz, masz fotel z kółkami, nie? Obracasz się samym, po prostu cały fotel się obraca, też nie robisz tak. I ta powierzchnia, ten mięsień, wszystko tutaj się skraca. Tu mamy później te nasze dwa mięśnie, które nasz głowa odwracają. Jak one się skracają, to po prostu znowu głowa idzie nam do przodu i robi się z tyłu ten garb. I to wszystko przez technologię i bezruch. Wymyśliliśmy takie przepiękne urządzenie, które dla nas wszystko robią, a my teraz siedzimy na kanapie, oglądamy Netflix, chipsy i ten rachunek, który dostajemy za to, są po prostu te nieprzyjemne bóle, ta napięta powierzchnia, ten krótki mięsień, wszystko przez ten bezruch. Jak ty masz migrenę albo ból głowy, to bardzo często jest to ten sztrang tutaj z tyłu. Jak tutaj złapiesz się z tyłu, tak jak taki króliczek, to czujesz ten sztrang, lewa i prawa strona i bardzo głęboko, jak tu dociskasz, to nawet będziesz odczuł taki ból, to jest taki napięty i twardy. To wszystko jest przez ten bezruch, to powinno być elastyczne i jak to teraz ciągnie wszędzie na twoją czaszkę, to musi po prostu zacząć boleć. To będzie później takie kucze w oko, w ucho, serce czujesz, jak tam dudnie. Robimy dzisiaj takie ćwiczenia, które ten migreny sztrang rozciąga. Później jeszcze będziemy to wszystko rolować i zobaczysz, jak to regularnie robisz, jak to pomaga. Rozciągać ten mięsień, to ćwiczenie trwa 2 minuty. Jedna strona, mamy, głowa zawsze musimy robić lewa, prawa strona, żeby tu to musi być wszystko symetryczne, żeby później tak, nie tak chodzić. Mamy tutaj 4 minuty, w tym jest wkomponowane 3 razy aktywne rozciągania. Ja tutaj już mam czas przygotowany, ciebie nie będzie to potrzebne, bo ja wszystko dopilnuję. Zaczynamy w ten sposób, patrzymy 45 stopni na prawo, głowa prosto, siedzimy prosto, 45 stopni na prawo. Teraz ten prawy bark wciągniemy w dół, wciągniemy go w dół i lewa ręka, najlepiej środkowy palec za ucho, ciągniemy teraz naszą głowę do lewe kolana, w ten sposób.
Jeżeli masz problemy z ból głowy, to będzie natychmiast odczuwalny, bo ten ciąg i on jest bardzo głęboko odczuwalny. On jest nie na wierzch, on jest bardzo głęboko i ten strang teraz rozciągamy, żeby on robi się trochę dłuższy i nie non-stop ciągnie na twoją czaszkę. Czas start, prawy bark w dół, środkowy palec za ucho i tak ciągniemy teraz naszą głowę w tej pozycji do lewe kolana. Tu można się jeszcze trochę bawić brodą, broda trochę bliżej i można tu jeszcze trochę bardziej ten ciąg znaleźć. Po prostu szukasz tam ten maksymalny ciąg. Dokładnie te struny, które są napięte, teraz szukamy i rozciągamy ich. Jak teraz będzie aktywny, dokładnie teraz, wciągniemy naszą głowę do góry, tak jakby na prawo i do tyłu. Bez ruchu, na prawo i do tyłu. Puścić, wyluzuj i pasyw ciągniemy dalej do nasze lewe kolana. Pełna siła, nic tam się nie zepsuje. I pilnować prawy bark w dół, to jest też bardzo ważne. I drugi raz, aktywny, głowa do góry, tak jakby do tyłu i na prawo. Ciąg, ciąg, ciąg. Jeszcze ciut, ciut, ciut. Wyluzuj. I pasywny. I rozciągamy. Jeszcze 5 sekund. Jeszcze 3 sekundy i dokładnie. Trzecia aktywna głowa na prawo i do tyłu. Mocny, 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 mocny. To jest za słaby. Trochę bardziej. Prawy bark w dół i wyluzuj. I rozciągamy pasywne. Pilnować, czy broda jest dokładnie tam, czy jest największy ciąg. Perfekt to robisz. Perfekt. Jeszcze 2 sekundy i wyluzować. Takie ruchy zawsze wolno robić. Po takich ćwiczeniach zawsze może troszeczkę chrupać, bo jak my to rozciągamy, robi się tam troszeczkę luz i te kręgi, wszystko wraca tak jakby na swoje miejsca, to jest normalne. I robimy teraz tak samo drugą stronę. I teraz to samo, tylko druga strona. Patrzymy 45 stopni na lewo. Teraz lewy bark ciągniemy w dół, lewy bark w dół, prawa ręka, czas start, środkowy palec do ucho i tak teraz prosto siedzieć i głowę ciągnąć do prawej kolana.
Tak jak przedtem. I tu tak samo 30 sekund potrzebujemy, żeby ta powierzchnia robi się płynna. To nic się nie dzieje w tym momencie, tylko ciągniemy. Jeszcze 5 sekund i pierwsza aktywna. Prosto siedzieć, bark w dół. I teraz głowa do góry, na lewo i do tyłu, bez ruchu. Bez ruchu. 2, 1, wyluzuj. I pasywne to prawe kolano. Tu tak samo brodą można troszeczkę bawić, żeby jeszcze bardziej ciągnie. Prosto siedzieć, lewy bark w dół, pilnować wszystko i aktywne. Głowa na lewo i do tyłu. Pełna siła, bez ruchu. Pełna siła, bez ruchu. Wyluzuj i pasywne. Perfekt to robisz. Perfekt. Tak intensywnie, że 2 minuty wytrzymasz. I ostatni raz aktywny są dokładnie teraz. Głowa do góry, na lewo i do tyłu. Trochę bardziej, to jest za mało. Trochę bardziej, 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 bardziej. Sekundę jeszcze i wyluzuj. I ciągniemy naszą głowę do prawe kolana. Jeszcze 10 sekund. Prosto siedzieć, bark w dół. Daj wszystko z siebie. Ciąg, ciąg, ciąg. I wyluzować. I wyluzować. Zawsze jak puścisz wolne ruchy, 100% świadome i nic się nie dzieje. Jak teraz tak samo tu trochę chrupie, wszystko jest normalne. Jak teraz tu są, jak jutro ci tam boli, jak jutro masz tam zakwasy, to jest nic innego niż dowód, te ćwiczenia mieli bardzo wysokiej jakości. I o to nam chodzi tutaj. I teraz jeszcze będziemy to wszystko rolować i to robimy też razem, żeby jeszcze raz, żeby ci pokazać, jak to się dokładnie robi. Żeby teraz głową rolować, tu na czaszkę tak samo mamy mięsień, to one są cieniutkie. Na nich jest tak samo powierzchnia, która jest sfilcowana, sklejona przez ten bezruch. I tu chcemy teraz tak samo taką przemianę materiału rozruszyć, tak jakby chcemy płyn przysuwać i rolujemy teraz tu tak samo jak najmocniej, jak najwolniej w kierunek serca. Idealny jest do tego taki mały wałek. Jak nie masz taki wałek, to na naszej stronie jest link, gdzie może tak, w którym sklep może to kupić.
To jest mniej więcej taka średnica. I zaczynamy teraz tak, mniej więcej w takiej wysokości i rolujemy na dół do tego naszego lewe migrenestrang. To jest tak, jak tutaj króliczek bierzesz, ta lewa strona. I to zaczynamy tak mniej więcej tu na górze. I teraz dociskamy, pełna siła i pracujemy się na dół. Jak znajdziemy tu jakoś miejsce tam, gdzie boli, na powierzchni, to zatrzymasz się, czekasz 2-3 sekundy, albo nawet trochę dłużej, aż ten ból troszeczkę maleje i pracujemy się dalej na dół. Pomalutko i dociskać i chcemy płyn przesuwać. To wszystko na dół wciskać w kierunek serca, w kierunek limfy. Tam zostaje to wszystko oczyszczone i wpada z powrotem do twojego systemu. I tutaj rolujemy, tu jest teraz ta krawędź naszej czaszki, tu zawsze coś boli, zatrzymamy się troszeczkę i jedziemy dalej. O, tu już jest następny punkt, zatrzymać się i idziemy dalej. Tu już jest następny, tych jest tutaj dużo i idziemy dalej. I idziemy niżej. Teraz jestem już prawie już na ten miesień. I idziemy tak na dół, ile tylko dasz radę z twoimi rękami. Jak najniżej. Pomalutku. I dociskać, ile tylko się da. Pełna siła. Pełna siła. I pracujemy się na dół. Perfekt. Może jeszcze troszeczkę. I jeszcze troszeczkę. Dociskać. Dociskać. Perfekt. Te punkty, które tam znajdziesz, które tam bolą, to są też te punkty, które my używamy w naszej terapii, żeby manualnie to wszystko odprężyć dużo szybciej, nie? Czasem te punkty znajdziesz w tym wałkiem, jak znajdziesz taki punkt i zatrzymasz się na niego i czekasz tam 5 sekund, 10 sekund, czasem 20 sekund, aż on maleje, to jest tak, jakby ten nasz mózg robi na ten miesiąc nową kalkulację. Tak mniej więcej też wygląda nasza terapia. I teraz oczywiście tak samo druga strona. Tak samo zaczynamy tutaj wysoko, wysoko, dociskać, ile damy radę i pracujemy się teraz tutaj na dół. I dociskać i pomalutku.
I jak znajdziemy jakiś punkt, który boli, jak snajper zatrzyma się na niego, on za chwilę maleje i idziemy dalej. Perfekt. Teraz już jest na wysokość ucho. Tu będą następne dwie punkty. One są tylko odczuwalne, jeżeli tam coś jest nie tak. Akurat tu jest w porządku. I teraz już jestem na tym miejscu, na tym sztrang. Dociskać i pracujemy jeszcze na dół. Pełna siła. Pełna siła. I przesuwamy ten płyn w stronę lymfy. I dokładnie, jeszcze ciut, ciut. I jeszcze trochę, że da. Ile mamy tylko zasięg tutaj? Perfekt. Tak ma wyglądać to rolowanie. Nie jakoś do przodu, do tyłu. To służy do czegoś innego. My chcemy płyn przesuwać jak najwolniej, jak najmocniej i zawsze w kierunek serca. Jak w tym filmie coś nowego, to napisz mi to w komentarzach, udostępnij ten film. Bardzo dużo ludzi mają problem z bólem głowy. Ta napięta powierzchnia, to jest dzisiaj prawie każdy to ma. To jest niestety nasze, to jest nasz dobrobyt. I tak samo jak w wszystkich filmach, które masz na tym kanale, chcę wam tu też pokazać, jak łatwo ta maszyna człowiek da się naprawić. Do następnego wideo.